Siemano. W dzisiejszym odcinku wam to coś pokażę teraz. O, tu jest rotacyjna. Tadam, kurwa. Część osób pomyśli, że mnie pojebało, a druga część pomyśli, że jestem głupi. Tak, jestem kurwa imbecylem, że to gówno kupiłem. Jest użygany wszędzie, ale to mniejsza z tym. Ściągnąłem tą rotacyjnę stamtąd, bo jak ciapek stanął i tu się jeszcze zatrzymałem, żeby wam pokazać Ruska i zobaczyć pola. No, owiec już za niedługo będzie do mucenia, tylko słomę ma taką mokrą i nie jest jeszcze tak dojrzały. Jak to pogoda. No, dobra, ten Władek to jest jeszcze, ten Władek jest, no, okazyjnie kupiony za 10 tysięcy, oczywiście zarejestrowany. Przegląd miał chyba, ostatni przegląd miał chyba w 94, jak dobrze pamiętam. Odsetek nie było płacone od tego 94, ale mniejsza z tym. Więc no, rotacyjne ściągnąłem, jedziemy na gospę, pokażę wam coś tam. Wydajcie, jeden gość mówił, że na złom to zaraz wypierdolę. Zastanowię się, ale kosa na pewno nie wypierdzielę, o kurwa. Jeb się to. No. W sumie ta maszyna to jest... Ja muszę się tu biegów nauczyć, bo te biegi to wiecie, jakiś ułom wymyślił. Mogłem kupić w automacie, ale no okazja była, o tam się idzie, kurwa, wyprzedali wszystkie maszyny. I jeszcze tam u tego gościa, co kupił tego Władimirca, to tam jest więcej maszyn. Może byśmy, tam taka fajna przyczepa była, może bym ją kupił. Tylko bym wam wysłał, bym wam później na społeczność tam gdzieś, kurwa, zdjęcie wysłał i tyle. I napisałbym do was, czy kupić, czy nie. No. Dobra, kurwa. Tutaj sobie widzimy tą. Trzeba dziś rotacyjne odczepić, ale ja i tak później pojadę kosić jeszcze. Nie będę wam nagrywał, bo ile można koszenie nagrywać. Jeszcze się i tak nie nawkurwiłem tym Władimircem, bo już, ale to jest, powiem wam, sprzęt do koszenia łąk, kurwa. Lepszego nie znajdę. Tylko mnie ta szyba wkurwia z tyłu, no. Co za ułom to wymyślił. Nawet ona nie jest otwierana. Chyba ją, muszę to chyba do tego Władimirca, jak będziecie chcieli, żeby on tu został, to do niego założyć nowszą kabinę. Bo już mnie ta kabina wkurwiać zaczyna. A jedynie, że ją wyjebać. Jak będziecie chcieli zostawić, jak nie będziecie chcieli, no to zostawię tego Władimirca, jak nie, no to jak ciapka wyremontuje, no to wtedy wyrąbać.
No i tu jeszcze obok, no tak się prezentuje. Tu jest oczywiście przyczepka do Leona i oczywiście nie jest zarejestrowana, więc trzeba bocznymi. Za 1000 zł albo za 9, za stówkę utargowałem. I pytaliście się, co jeszcze ten, co się dzieje z ciapkiem. W sumie nie pytało, bo nic, kurwa. Nic się nie dzieje. Po prostu go umyłem, 900 go ten sąsiadem w tu wtargaliśmy. Umyłem go tak i czeka na remont. I nie wiem, czy ten remont przeprowadzać teraz, czy może na zimę. Na razie jest tak jak jest, później może go tak lekko rozbiorę, tą maskę, błotniki, bo oczywiście jak już robić, to robić, malowanie od razu będzie. Kabinę może założę, zobaczymy. Ale mi się oczywiście ciapkiem lepiej jeździ bez kabiny. No, tak to nic, jest to kurwa. Oczywiście napiszcie, jaki kolor chcieliście, czy taki jak teraz, czy może, oczywiście nie będzie taki jak teraz, no bo to jest wyblaknięte jakiś, nie? Czy może na czerwono. No, na pewno tych chlapaczów z tyłu nie będzie, bo już mnie to tak wkurwiłem te chlapacze z tyłu. Taki badziwie to jest. Ciągle się podwija pod błotnik. No i tak to wygląda. Teraz przynajmniej nie widać, że nie jest nigdzie używany. I trzeba zobaczyć, bo może trzeba będzie wał to na pewno nie wiem, czy trzeba będzie kupić nowy, ale ten, czy blok nie trzeba będzie zasiować, czy coś. Ale ten, no, Wadek tak wygląda. No, oczywiście zarejestrowany. Użygany wszędzie. No. Obciążniki to ktoś pierdolnął od 55, ale oczywiście światło robocze ma. Z tyłu. No ale to okazyjna cena, bo jak 10 tysięcy, no to żal by nie skorzystać. No, tak się prezentuje. To oczywiście użygane wszystko, muszę go wymyć później. Ale na razie nie będę go mył. No, opony to jeszcze ma z przodu 100 mile oryginalne. Z tyłu to mają wymieniane, jak było widać. Bieżnika mają. Może byśmy też do niego tura zaaplikowali. Nie wiadomo. No. No. Co by to więcej kurwa mówi, no bo nic się tu teraz nie dzieje. Nie ma nic do roboty, jedynie koszenie łąk. A co ja będę wam o koszenia łąk nagrywał cały czas? I tu jest właśnie osę bym może wypierdolił na złom.
I tego, ale kosa to nie, no bo kosa to jak chcę naprawić do wapna, żeby był, no bo na RCW to nie stać mnie, to po pierwsze mnie nie stać, a po drugie nie mam takiego mocnego ciągnika. Żeby ciągnąć RCW, bym musiał pożyczać, a pożyczać mi się tak za bardzo nie chce, bo jak się by coś spierdoliło, no to tam jest alejkiem, to się tak rozsiewa te wapno, że ja pierdolę. Wkurwiać się można więcej niż to rozsiać. Jedynie granulowane suche, to bardzo to się da. Rotacyjną, a właśnie. Rozrzutnik trzeba wyremontować i na złom na pewno go nie wypierdolę, tylko go przerobię na przyczepę. Może, a jak będą dalej produkcja świń, to wtedy się go zamieni, to wtedy się go wyremontuje, bo on jest tam zardzewiały. Podłogę będę w nim wymieniał prawdopodobniej. Opony też będą wymienione nowe, albo jeszcze zostaną. Te 100 mile jeszcze. No, przyczepę trzeba wyszykować, utkać workami. O, ale zajebisty zaczep. Taki tibijski. No. I trzeba jeszcze, kurwa. O, dwukółkę to ja jeszcze mam, zapomniałem. Świnie będziemy nim przewozić. No, tu jest to ta łąka, kurwa, i jakby ktoś chciał jakieś maszyny kupić, no to oczywiście z ten. Pług tamten mogę sprzedać i tą przetrząsarkę konną na razie i tą jeszcze kosiarkę osę mogę sprzedać. A tą zgrabiarkę to będę ją robił i zaraz ją podepniemy do Władimirca i ją przyprowadzimy obok garażu, sobie ją posprawdzam, opony pewnie trzeba będzie wymienić, bo ona to już stoi 10 lat. No i trzeba będzie ją zrobić, bo oczywiście MF ma mały rozstaw headeru i będzie i jeszcze na dodatek, że nie chce mi się tak kurwa jeździć od lewej do prawej, praktycznie takie cuda na widy robić. I zgrabię sobie w jeden pokos, taki duży. Nie trzeba będzie jeździć jak imbecyl po tym polu. A i za kostkami latać. No, to teraz Władimirca weźmiemy, przypalimy go, kurwa, w palnik mu damy. Dobra, odpalamy. Włączamy. Trójkę. Kurwa, czemu to nie jedzie? O kurwa, nie ten bieg. No ja pierdolę. Zaraz wyjdę zobaczyć, czy mi się szyba nie poszła, ale się kurwa trochę wygięło coś tu. A, jednak lekko. Kurwa, ruskie to umiały w stal. Ale już kurwa inteligencji w ciągnikach to już nie mieli. Żeby zrobić, żeby to było fajne, kurwa, no chuj. Ważne, że ten ciągnik oczywiście jest. Bo jakby ten ciągnik nie był na sprzedaż, to bym musiał ciapka robić na szybkości. No, ja pierdolę.
To ja musiał go jeszcze robić na szybkości, a ten ciągnik mi teraz w sumie dupę ratuje. A ciapkiem oczywiście no go nie wypierdolę, on będzie zrobiony. Dobra, to sobie ja pierdolę, jak tym władkiem to muszę się nauczyć jeździć. Ten gaz nożny to jest do dupy zrobiony w oryginale. Oczywiście, to nie jest ten ciapek, ten T25 to od pierwszego właściciela go kupiłem. To jest tu trochę poobciaskany, trochę się tu nowych części. A jak będzie nowy odcinek, to już może będzie umyty. Kurwa, ale zaskoczenie, będzie umyty. Na pewno będzie umyty. Może mu lampy naprawię, bo tu lamp nie ma w ogóle. Nic nie działa. Elektryka to po prostu też trzeba wyjebać. Bo też nie działa. No dobra, wyciągamy tego chuligana, tego złoma z tych krzaków. Wyciągniemy ją tam obok garażu, ja sobie ją przejrzę, nasmaruję. I będzie zgrabiać jeszcze siano. Nie, siano. No w sumie siano też, bo ja mam klienta na siano. Będziemy sprzedawać tamto siano, co skosiłem. Będzie w następnym odcinku, jak skoszę wszystkie łąki, to może w następnym odcinku będzie przetrząsanie tym szrotem z tyłu. Czyli tak zwaną kurwą ciąganą. Ale mi się tam fajnie tą wjazdówką robiło. Nie mogę narzekać. Dobra, wychodzimy. No jakoś to tak wygląda, trochę poobdzierane jest, opony trzeba będzie wymienić, bo już tak te wypierdoliły. Szprychy, czy jakoś to się nazywa, te druty z nich. Dętki też. No. Palce te, kurwa. Te igły, czy jakoś to się tam nazywa, też ma pourywane trochę. Niektóre. Wymienię je, kupię nowe. Oczywiście. No, opon to kurwa praktycznie nie ma, no bo ten. Są nienapompowane i szprychy powypierdalały, więc kabata pewnie kupię albo coś innego. A jak jakaś opona będzie dobra, no to ją po prostu zostawię. Albo od razu wymienię. Nie będę je malował, bo po co? Ta i tak zostanie, nie będzie aż używana tak bardzo. Jedynie, że będę dalej z produkcją zwierzęcą, czyli krowy, szedł. Ale raczej wątpię. Dobra, tego gagatka trzeba też przepalić, trzeba będzie go obok warsztatu go tam postawię, bo trzeba będzie go przeszykować na żniwa. No może w następnym odcinku to już żniwa zaczniemy. No. Nie pytajcie, czemu bizona nie kupiłem.
Nawet nie pytajcie. Po pierwsze, bizon by mi się tu nie zmieścił do tej poniemieckiej stodoły. I po drugie, nie było mnie stać na bizona. Mi aż na tyle hektarów to bizon nie jest potrzebny. No, więc co? O kurwa. Do przodu chyja. Żeby tam nic teraz nie upierdzielić, ale minus jest w tym, że nie ma kabiny i raczej nie będzie. Jedynie, że jak uspawam może coś, to może zrobię, będzie kabina. I minus jest taki, że nie ma pokrywy zbiornika. I jak będzie deszcz, to trzeba zapierdalać do domu. Albo wysypać na przyczepę do niebo i tam zmoknie w domu. Włączyłem header i to drapacz, coś no oczywiście na trzy klawisze. O kurwa, w drzewo weszło. Dobra, to nie przejdę, to muszę iść z tej strony. O kurwa, prawie mnie wciągnął. Ja pierdolę! Kaczkę opętało. Kurwa! Nigera opętało, ja pierdzielę. Dobra, mniejsza z tym. Wyłączę to zaraz i kaczkę mi prawie wybiło, kaczkę normalnie opętało. To nie przejdę. Zaś. Sieczkarni nie wiem, czy będzie zakładał i czy w ogóle jest sieczkarnia do tego kombajnu. Dobra, opuszczę go, ten. No i to w sumie tyle, no nie ma tu nic u mnie praktycznie do roboty, bo teraz tak, trzeba czekać na żniwa, koszenie łąk wam nie będę nagrywał, bo po co? Już mieliście i wał jeszcze jedną w 30. To ja pieniędzy muszę nazbierać na remont tej 30, bo tam w skrzyni trzeba przejrzeć, oczywiście wszystkie łożyska itp. To mało to nie będzie kosztować i to pewnie będę sam robił, nie będę żadnego szpeca dawał. Metodą prób i błędów będę to robił. Dobra, na razie, cześć.